Witaj. To krótkie nagranie pozwoli Tobie uchwycić perspektywę świąt, które od tej pory będą znaczyć dla Ciebie jeszcze więcej. Znajdź teraz wygodną pozycję ciała w cichym, bezpiecznym dla Ciebie miejscu. Pozwól sobie na to, aby Twoje ciało zdecydowało, jaka pozycja jest teraz najbardziej odpowiednia i komfortowa. Zamknij oczy, weź głęboki wdech, powolny wydech i pozwól sobie na to, aby kojąca energia Twojego oddechu przelewała się przez Twoje ciało, muskając Twoją świadomość niczym delikatne płatki śniegu. Pozwól sobie na to, aby rozluźnić swoje ciało jeszcze bardziej, kiedy to zaczniesz oddychać tak, aby wydech był dłuższy od wdechu. Wykonaj teraz 5 takich wdechów i wydechów, mając w sercu ciekawość dziecka, które nie może doczekać się prezentu, jaki na niego czeka pod choinką. Teraz, kiedy jesteś tu, gdzie jesteś i czujesz narastające rozluźnienie, słyszysz mój głos.
Możesz wyruszyć w podróż. Krótką wycieczkę, która zmieni twój sposób patrzenia na święta, ale być może na każdy dzień twojego życia, który możesz postrzegać jako kolejny dzień świąt i celebrowania wspaniałości twojego życia. Zatem wyobraź sobie, że teraz przejdziesz przez magiczne drzwi świątecznej świadomości. Zrób to odczuwając ciekawość i zaintrygowanie odnośnie tego, co wspaniałego stworzy twoja wyobraźnia. Poczuj się dokładnie tak, jak lubisz się czuć w sytuacjach, kiedy jesteś świadkiem czegoś wyjątkowo pozytywnego. Wyobraź sobie, że idziesz magiczną ścieżką świadomości, na której zauważysz pewne ważne, uświadamiające symbole. I oto twoim oczom ukazuje się wspaniałe, świąteczne drzewo. Zobacz, jak majestatycznie przed tobą rośnie choinka o szerokich, zamaszystych, przyozdobionych w cudowny sposób gałęziach. Wyobraź sobie, że każda gałąź reprezentuje jakiś czas twojego życia. Zauważ, że niektóre są przyozdobione jasnymi, pięknymi ozdobami.
To twoje szczęśliwe chwile. Chwile, kiedy doświadczasz radości, dumy, satysfakcji, miłości. Inne, z racji tego, że drzewo jest niesamowicie gęste, mogą wydawać się gołe, ale kiedy przyjrzysz się bliżej, każda jedna gałąź powoduje, że drzewo w całości ma niesamowicie symetryczny i silny charakter. I te gałęzie, które nie są przyozdobione, są również piękne same w sobie. To są te momenty, które zawierają wyzwania, trudności, a nawet i problemy. A są one niczym nieotwarte prezenty, zamaskowane błogosławieństwa Twojego codziennego życia. Jeżeli potrafisz się im przyjrzeć z bliska, dostrzec ich piękno, poczuć ich ważność, zrozumiesz, że każde wyzwanie, każda trudność, każdy problem, z którym spotykasz się w życiu, to dar, czekający na to, aż go rozpakujesz i odkryjesz lekcje, które kryje. Ponownie uchwyć perspektywę całego pięknego, silnego i dostojnego drzewka. Drzewa życia, które składa się z tak wielu pięknych gałęzi. I nawet te gałęzie, które wydają się schowane, gołe, ciemniejsze, są niesłychanie ważne dla całości drzewa.
Jeżeli potrafisz je odpowiednio ujrzeć, ujrzysz w nich piękno, siłę i moc, którą drzewo dysponuje. Dokładnie tak samo twoje życie, które obfituje w okresy bardzo przyjemnych emocji, doświadczeń, przeplatane są okresami wyzwań, problemów i trudności, w których możesz dostrzec piękno, unosząc się ponad linię czasu i dostrzegając perspektywę całego przepięknego życia. Podziękuj sobie za to wyobrażenie i metaforę, która pozwoli tobie iść dalej. Teraz zobacz siebie, jak idziesz dalej i świadomością doświadczasz spadających wokół siebie płatków śniegu. Każdy płatek śniegu jest wyjątkowy i bardzo szybko albo topnieje, albo wtapia się w całość masy śniegu. Podobnie jak każda chwila w twoim życiu albo uleci, albo zlepi się w całość z resztą chwil zaraz po dotknięciu powierzchni twojej świadomości. Zauważ, że każda z tych chwil, pomimo że niektórych nie pamiętasz, przyczynia się do cudownego, białego krajobrazu.
Każda chwila w życiu, tak bardzo jak jest ulotna, tak mocno dodaje piękna Twojemu istnieniu. Zauważ, że każda chwila, każde doświadczenie kształtuje Twoją unikalną podróż, a Ty możesz nastawić swoją świadomość na doświadczanie zarówno pojedynczych płatków śniegu, pojedynczych chwil, jak i świadomość tego, że wszystkie momenty w życiu tworzą treść Twojej wspaniałej podróży. Mając tą świadomość, chciałbym, abyś teraz wyruszył w dalszą podróż. I kiedy masz świadomość drzewa życia i wspaniałych płatków śniegu, ujrzyj migoczące światełka, które zdobią zarówno Twoje drzewo, jak i krajobraz wokół Ciebie. Odkryj również swoje serce, w którym czujesz i słyszysz światło życia. Zarówno to w tobie, jak i wszystkie światełka na zewnątrz to momenty jasności lub wglądu, które oświetlają Twoją ścieżkę i wskazują właściwy kierunek. Zauważ, że nawet w najciemniejszych czasach te światła i światełka przypominają Tobie, że jasność istnieje. Chociażby gdyby miała być odnaleziona w Twoim sercu.
Czasami jest tak, że światełka odkryjesz, omiatając od przykrywających płatków śniegu. I wystarczy, że tylko je otrzepiesz ze wszystkiego tego, co zbędne, i zaczną ponownie świecić, oferując tobie wskazówki i zrozumienie, którego tak bardzo potrzebujesz. Teraz chciałbym, abyś pomyślał o radości dawania podczas świąt. Radość dawania, która ma wiele aspektów. Po pierwsze, zauważ, że każdy problem, wyzwanie i trudność jest niczym prezent, który jest okazją do dawania sobie. Dawania sobie zrozumienia, dawania sobie większej siły i mądrości, dawania sobie wszystkiego tego, co potrzebujesz, aby stać się lepszą wersją siebie. Dawania sobie cierpliwości, odporności. Za każdym razem przyjmując te dary, rośniesz i wzbogacasz swój potencjał, odzierając jego kolejne połacia ze zbędnego papieru i wszystkiego tego, co go przykrywa.
A kiedy odkrywasz swój potencjał, automatycznie sam stajesz się prezentem, który możesz dawać innym poprzez inspirujące działania, poprzez tworzenie wartości w życiu swoim i innych ludzi, poprzez inspirujące słowa, emocje i wszystko to, co czyni ten świat lepszym. Kiedy to pamiętasz o tym, że kolejność jest właśnie taka, najpierw odpakowujesz wszystko to, co trudne, wyzywające, po to, aby odpakować kolejną porcję swojego potencjału, odpakowując tym samym jeszcze lepszą wersję siebie, która jest najlepszym darem dla wszystkich naokoło. Mając świadomość tych wszystkich elementów, chciałbym, abyś na samym końcu poczuł ciepło kominka, gdzie możesz wyobrazić sobie przytulny, ciepły kominek w pobliżu. Jego ciepło reprezentuje komfort i bezpieczeństwo, które wynika ze wszystkich talentów i zdolności, jakie w sobie posiadasz. Gdzie przy odrobinie wysiłku każdy problem i wyzwanie w postaci kłody możesz tak przygotować, aby wrzucić do swojego ognia motywacji, gdzie dajesz sobie i innym ciepło.
Akceptując sam proces przekształcania tego, co może wydawać się ciężkie, twarde i trudne do rozłupania, w ciepło i energię, które zasilać będą ciebie i innych ludzi. I być może od tej pory święta będą dla ciebie okazją do rozwoju świadomości, kiedy weźmiesz ze sobą wszystkie te metafory i przeniesiesz poza czas świąt. Zatem teraz weź kilka wdechów i wydechów, pozwalając sobie jeszcze bardziej na doświadczenie atmosfery świąt i Twojej istotnej w nich roli. Kiedy będziesz gotowy, delikatnie otwórz oczy i zabierz ze sobą świadomość konstrukcji drzewa życia, świadomość wyjątkowości płatków śniegu, światełek, które wskazują drogę w życiu, świadomość kolejności rozpakowywania prezentów i ciepła, które potrafisz wytworzyć dla siebie i dla innych. I kiedy jesteś tu i teraz, słyszysz mój głos i czujesz to, co czujesz, spraw, aby dzisiaj był ulubionym dniem Twojego życia, który tworzysz w świątecznej atmosferze. Jesteś kimś naprawdę wyjątkowym. Właśnie tak.